Dzień dobry wieczór, siemanko, jestem iDeviq witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będziemy wbijać 9000 pucharków na moim głównym koncie. Otworzymy sobie Mega Boxa za 9000. Na samym wstępie, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale, bo dzięki dzwoneczkowi tylko dostajecie powiadomienia o nowych filmach waszych ulubionych twórców. My tymczasem lecimy już zagrać, jak widać 9000 już wbiłem, dlatego że ten film już nagrywałem, ale telefon stwierdził, że w połowie filmu się wyłączy i usunęło mi całe nagranie. Więc zagramy sobie Barleyem na Brawl Ballu. Na początek ten odcinka, dobry początek, otworzymy sobie skrzyneczkę. 21 monet, 6 power pointsów do Rosy i 6 do Penny. Ok, lecimy zagrać. Wbijem od razu Barleyem 17 rank. Dobra. Aj, trafił nam, no. Franka trzeba ubić. Dawaj, Crow. Dobra, jest 1-1. Dobra, udało się. Teraz wierzyć w Crowa.
Dobra, jest, mamy to 2-1, wygraliśmy. I mamy to. 17 rank na Barleyu. Dobra. Zagramy sobie teraz. Kim by tu zagrać? Kim? Zagramy sobie solo grając El Primo.
Thank God that the brothers on the rise now.
No chodź tu, kozaku.
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now.
Won.
London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
O, okej.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold.
O.
They told me I'm the best, and I told them I know.
Łatwe cubesy.
Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man.
Aj, podłożyłem się.
Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing.
Muszę odejść od tej linii jak najdalej na razie.
That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Nie, dobra, to się nie uda. Dobra.
Going mainstream.
Ktoś tutaj gdzieś kampi.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
Ktoś tu gdzieś kampi. Co?
Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Dobra, musimy się uleczyć trochę.
Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though.
Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing, and I maintain.
Okej. Łatwo wygraliśmy. Plus 10 pucharków na El Primo. Jest dobrze.
So I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream.
Dobra.
So I'm going mainstream.
To nic. Jeszcze otworzymy sobie Megaboxa na sam koniec odcinka, więc otwieramy. Lecą screeny. I 5 przedmiotów, czyli nie będzie nowej postaci. 304 monety. 24 Firefoxy do Bibi. 30 do Pam. 34 do El Primo. 60 do Piper, o, dużo. I 64 do Franka, o to dobrze. Oraz 3 tikety, 3 gemy. Więc no szkoda, że nie wyleciało nic, ale no nic. Życie. A dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, o dzwoneczku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.